Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na wrap up, czyli podsumowanie zeszłego miesiąca. W tym przypadku jest to oczywiście listopad. To był dziwny miesiąc, taki, który przeleciał bardzo szybko i naprawdę mam na myśli bardzo szybko. Czytałam, no myślę, że sporo, biorąc pod uwagę grubość <laughs> niektórych z tych książek, natomiast jest to taki miesiąc pod znakiem atramentowej serii, dlatego że 1 listopada udało mi się przesłuchać, właściwie to był chyba 2 listopada, Atramentowe Serce i później po prostu poleciałam z całą serią. Pierwsze 4 książki, o których Wam opowiem, to jest coś, co tak jak mówię, towarzyszyło mi przez większą część listopada, czyli Atramentowe Serce, Atramentowa Krew, Atramentowa Śmierć i Kolor Zemsty. Czyli czwarty tom, który został wydany kilkanaście lat po premierze Atramentowego Serca. Jest takim powrotem do tego świata dużo bardziej dojrzałym i coś, o czym zapomniałam w kontekście recenzji, dlatego że jeżeli ktoś z Was by chciał wiedzieć, jak moje doświadczenie po drugim czytaniu, dlatego że ja kiedyś zaczęłam tę serię, to zapraszam Was do filmu, który nagrywałam ostatnio. On jest o całej atramentowej serii, plus właśnie o Kolorze Zemsty. I ja tam zaczęłam jeden wątek, do którego powiedziałam, że przejdę i zapomniałam o nim. To jest wątek związany z różnicą między pisaniem, słowem pisanym, a rysunkami. I tutaj rzecz, którą chyba też o tym zapomniałam w filmie, nie pamiętam, to jest to, że w podziękowaniach i też w samych książkach, w tych pierwotnych wydaniach Egmontu są ilustracje. One są drobne, tak naprawdę one się pojawiają bardzo rzadko, ale gdzieś tam są mimo wszystko tym efektem dodanym. I pamiętam, że w trakcie czytania Atramentowej Krwi miałam takie poczucie, że czegoś mi jakby brakowało. I gdy dotarłam do epilogu, to znaczy nie epilogu, tylko przepraszam, <laughs> podziękowań autorki, to dotarło do mnie, że właśnie brakowało mi tych ilustracji, które jednak były przy poprzednim wydaniu. Nie wiem, z czego to wynika, prawdopodobnie tutaj coś z prawami. Natomiast w Kolorze Zemsty my się mocno skupiamy na tej różnicy między słowem pisanym a słowami wyrażonymi przez ilustracje obrazy, dlatego że jak się okazuje, autorka również gdzieś ma swoją taką miłość do sztuki i ona tutaj trochę odpowiada na to, co jest dla niej ważniejsze. Oczywiście to nie jest tak, że ona mówi, nie, to jest ważniejsze dla wszystkich. Po prostu sama wyraża to, co chciała nam przekazać tą powieścią, która, tak jak mówię, jest dużo bardziej dojrzała, jest też dużo krótsza i uważam, że to jest jej bardzo, bardzo mocna strona, więc nawet jeżeli nie będziecie fanami tego, że jednak ci bohaterowie, których poznaliśmy w tej trylogii, nie są tutaj na piedestale, to mimo wszystko spodobała Wam się ta seria, bo ta część, powrót do tego. Następnie kolejna książka, którą udało mi się przeczytać na początku listopada, to jest Czarownictwo dla zbłąkanych dziewcząt. I tutaj też bardzo się rozgadywać nie będę, bo się bardzo rozgadywałam z Izą w filmie, bo nagrałyśmy właśnie recenzję w ramach mojej serii Dwie strony okładki, gdzie po prostu zderzamy swoje doświadczenia. Bardzo mi zależało na tym, żebyśmy nie znały wcześniej swoich opinii na temat tej książki, bo byłam ciekawa po prostu, jak Iza podejdzie do tej historii, zważywszy na to, że ona nie czytała wcześniej książki, żadnej książki Grady'ego Hendricksa, a ja miałam już okazję jedną poznać. Jedna to wcale nie jest dużo, ale mimo wszystko wiedziałam, z czym to się je.
No i niestety tutaj brakowało mi tego mroku, brakowało mi tego horroru, bo element paranormalny jak najbardziej jest i nie mam zamiaru się wyrzekać tego, ale jest bardzo delikatny i tak naprawdę nie do końca jest taką siłą napędową tej książki. I o ile, no nie mogę powiedzieć, że w Jak sprzedać nawiedzony dom siłą napędową był wątek paranormalny, on był świetnym dodatkiem i on był tak dobrze wpleciony, że ja do dzisiaj jestem pod ogromnym wrażeniem. Po prostu tam to ma wszystko ręce i nogi, a tutaj trochę tak nie do końca. Gdybyście chcieli wiedzieć więcej i gdybyście chcieli wiedzieć, co Iza sądzi na temat tej książki, to zapraszam Was do naszego wspólnego filmu. W związku z tym, że na początku listopada mam urodziny, znaczy na początku, no tak, w 1/3 listopada mam urodziny, to dziewczyny wyprawiły mi fantastyczne urodziny. Dziewczyny, czyli Alex i Martyna, Bookaway. Przyjechałam do dziewczyn i wielkim moim zaskoczeniem było to, że na stole u Alex leżały 3 książki i jest to W domu kłamców. Dziewczyny kupiły 3 egzemplarze, żebyśmy sobie może zrobiły taki book club. Koniec końców wyszło, że czytałam ja i Martyna, bo Alex akurat nie miała ochoty na tę książkę, na tę konkretną. Więc ja z Martyną trochę miałyśmy taki drobny buddy reading. Obie przeczytałyśmy ją dosyć szybko. Obie mamy chyba z tą książką ten sam problem, czyli ja mam taki problem, mój pierwotny problem jest taki, że ja myślałam, że ona jest trochę o czymś innym. To jest jeden dzień w domu kłamców, czyli historia ludzi, którzy wyprawiają imprezę urodzinową dla swojej córki. To są raczej bogaci ludzie. I mamy tam nową, aktualną dziewczynę ojca tej głównej bohaterki, znaczy tej dziewczyny, która świętuje urodziny, i byłą żonę. Przechodzimy między perspektywami od jednego do drugiego, co więcej, nasz główny bohater jest psychiatrą, ta główna bohaterka, która jakby jest tą siłą napędową historii, czyli obecna jego żona, no miała lekkie problemy związane z połogiem. Wiemy, że coś jest nie tak. I mówiąc szczerze, to jest trochę taka telenowela, taki dramat, który rozgrywa się na przestrzeni jednego wieczora. Ja bardzo lubię ogólnie książki, które rozgrywają się w krótkim okresie czasu. Natomiast tutaj ci bohaterowie są strasznie płascy i myślę, że z Martyną miałyśmy obie ten sam problem, że po prostu strasznie nas oni męczyli i nie za bardzo nas interesowało, co będzie dalej, a jednocześnie miałyśmy takie, że gdzieś to napięcie musi być. Zresztą tu chyba na okładce Alicja Sinicka napisała: wciągający thriller, napięcie nie słabnie nawet na moment, polecam. I ja uważam, że to napięcie jest, ale ono trwa 30 stron. Czy zakończenie jest dobre? Jest fajne, ale nie wynagradza samej książki, więc niestety ode mnie były to 2 gwiazdki. Nie powiem, że to byłby stracony czas, bo w sumie dobrze się bawiłam. To jest taka książka, że wiecie, wy ją czytacie, lecą strony, jest spoko, ale wiecie, że o niej nie będziecie pamiętać i trochę takie mam po prostu odczucia w stosunku do niej. Myślę, że jeżeli szukacie tutaj dobrego thrilleru, to nie znajdziecie tego, ale spoko spędzony czas i książkę, którą łatwo się czyta, już znajdziecie. Kolejna książka, właściwie kolejne dwie, o których będę mówiła, to jest całkowite przeciwieństwo tego, o czym teraz mówiłam, czyli tego rozczarowania. Mamy tutaj Rzekę Lodu, która pierwotnie, gdy przeczytałam notkę od wydawnictwa, które zaproponowało mi współpracę, to nie byłam przekonana, bo sobie pomyślałam, Ja nie do końca lubię książki, które rozgrywają się wiele, wiele lat wcześniej. W sensie mój licznik cofa się najdalej do 1800 roku i raczej dalej bym nie szła. To znaczy nie bardzo mnie tamte czasy jakoś tak interesują. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Może to jest to, że nie lubię czegoś, co jest dla mnie nieznane. Więc tutaj ten rok 1789 no nie był dla mnie zachęcający. Przeczytam Wam to pierwsze zdanie. W zamarzniętej rzece Kennebec znaleziono zwłoki mężczyzny. Na miejsce zbrodni zostaje wezwana miejscowa akuszerka i uzdrowicielka Marta Ballard, aby zbadać ciało i ustalić przyczynę śmierci. I miałam takie, że nie wiem, czy to będzie to, ale wow. Muszę przyznać, że była to bardzo angażująca lektura. To jest też powieść, którą gdy ja zaczęłam poznawać, to Alex się mnie zapytała, czy jej się spodoba i ja wtedy jej powiedziałam, że tak. I teraz tym bardziej podtrzymuję, bo wiem, że jej się <laughs> spodobała, bo to jest taka książka o silnych kobietach. W sumie o kobietach w liczbie mnogiej. Bo mamy tutaj właśnie tą główną bohaterkę Martę Ballard, która jest akuszerką. Staje trochę naprzeciw lekarza, który się przecież tak dobrze kształcił, on chodził do tak fantastycznej szkoły. Tylko problem jest taki, że on jest bardzo młody, nieopierzony i nie ma zbyt dużo doświadczenia. A Marta, mimo że brak jej takiego ogromnego wykształcenia jak jemu po studiach lekarskich, to ma to doświadczenie i ona wie, jak wyglądają porody. Więc ścierają się tutaj oni. Co więcej, mamy tą sprawę znalezionego ciała mężczyzny. To jest od razu wiadomo jak w książce, czyje to jest ciało, bo wszyscy oczywiście znają w wiosce, wiedzą kto, co i jak. I Marta postanawia sprawdzić, zrobić taką obdukcję w związku z tym, że ten mężczyzna nie był dobrym mężczyzną. On coś zrobił, coś strasznego, co później oczywiście w samej książce będzie podlegało procesowi. Bardzo dobrze poprowadzona książka. To jest historia, która w ogóle powstała na bazie zapisków realnej akuszerki, która żyła. I oczywiście one są trochę posklejane. To jest wszystko w informacji od autorki na samym końcu, więc jeżeli ktoś z Was byłby ciekawy i ona też polecała tam inne lektury o tej kobiecie, to myślę, że warto przeczytać. I to jest taka książka, która mimo tego, że ja podeszłam z dużym dystansem, to bardzo szybko mnie ona do siebie przekonała. Bo ja myślałam, że to wiecie, będzie tak, że przyjdzie sobie kobieta, będzie próbowała dojść do tego, kto co zrobił, a no nie za bardzo będzie fabułę. A my mamy i tutaj tą akuszerię, mamy sprawę zabójstwa, mamy sądownictwo, mamy walkę o posiadłość, bardzo dużo różnych wątków, które są naprawdę dobrze poprowadzone. To znaczy nie ma tutaj chyba takiego wątku, który byłby wrzucony i nie do końca dopracowany. Więc myślę, że każdej osobie, która lubi akuszerki, ta książka też się może spodobać. Więc jeżeli macie babcie, które bardzo lubią akuszerki Sabiny Jakubowskiej, to dajcie im Rzekę Lodu. Kolejna książka, tak jak wspomniałam już, jest jednym z moich ogromnych zachwytów, bo tak jak wiecie, w tym roku zaczęłam poznawać serię Poradnika Prawdziwej Damy. I ja podchodziłam z takim nastawieniem, że okej, będzie dobrze, ale ja szybko o tym zapomnę. I no, nie do końca tak się wydarzyło, dlatego że ja się strasznie zakochałam w tych książkach. Mi bardzo odpowiadają ci bohaterowie, bardzo mi odpowiada humor tego, dlatego że to jest w mojej opinii bardziej humorzasta, to nie jest dobre słowo, bardziej pełna rozrywki wersja książek Agaty Christie.
Bo mamy morderstwo. Oczywiście wszystko jest w jednym miasteczku i fakt, że to się przydarza po raz piąty głównej bohaterce i że coś dotyczy, jakieś zabójstwo dotyczy kogoś z jej otoczenia, no <laughs> jest oczywiście praktycznie nierealny, a jednocześnie mi to absolutnie nie przeszkadza, bo ja sobie zdaję sprawę z tego, że te komedie kryminalne, które ciągną się przez kilka tomów, no bardzo często mają tak, że nie są do końca realistyczne. No ale tutaj w końcu doszliśmy do ślubu. Tak jak wiecie, jak ja przeczytałam 4 tomy, to napisałam do wydawnictwa i trochę mi tak zasugerowano, że raczej porzucono tę serię, a później nie wiem, czy to było tak, że nagle wzrosło zainteresowanie poprzednimi tomami, czy o co chodzi, ale bardzo się ucieszyłam, bo dowiedziałam się, że na pewno tom 5 będzie wydany, który właśnie trzymam w ręce i z tego co wiem, tom 6 również jest wykupiony, więc fantastycznie, bardzo się cieszę i jedyna rzecz tak naprawdę, która mi w tym wszystkim nie do końca pasowała, to jest lektorka audiobooka. W porównaniu do dwóch poprzednich, dlatego że pierwsze trzy tomy są czytane przez jedną lektorkę, czwarty tom przez inną, no i piąty tom też przez inną. Nie do końca mi po prostu ona zagrała. Ja się domyślam, że to wynika po prostu z braku, pewnie było szybko nagrywane, bo chcieli ze wszystkim jak najprędzej zdążyć, ale to nie jest do końca moim zdaniem głos do takiej serii. O czym sama seria jest? No nie do końca jestem w stanie Wam powiedzieć. Mamy tu kobietę, która została bardzo młodo wdową. Ona wiedziała, co tam się rozgrywa w historii jej męża. Znaczy, dostaje nowe życie po prostu. O czym mówić? No chyba nie do końca, już przy piątym tomie bez sensu. Poza tym myślę, że tytuł Wam bardzo dużo zdradza. Cudowne, cudowne, fantastyczni bohaterowie, fajna zagadka. Co jest o tyle zabawne, że tutaj w zagadce mamy element fotografii i ten sam element jest w Nevermoor, czwartej części, którą aktualnie czytam, tylko że jest w języku angielskim, więc było to dla mnie ciekawe doświadczenie, że w dwóch totalnie różnych książkach mam ten sam element rozwikłania zagadki zawarty. Zawarty ten sam element. Jeżeli Was dotychczas nie przekonałam tą serią, to już nie wiem, co miałabym zrobić. Kolejna książka to Strażnicy Szeptu Echo Lasu Marcina Malca. To jest książka, którą ja czytałam we współpracy z wydawnictwem, natomiast ja sama z siebie też bym ją przeczytała. Ja zresztą Marcina mam jeszcze chyba z dwie nieprzeczytane książki, tylko one są tak wysoko, że ja nigdy o nich nie myślę w momencie, w którym wybieram kolejną lekturę. Tak samo książka Wiktorii, Slavic Book, ona też jest strasznie wysoko i jakoś tak po prostu nigdy mój wzrok na nich nie pada. Ale wracając do historii, to jest pierwszy tom trylogii, która będzie miała różne mitologie. O ile zrozumiałam, to chyba w kolejnym tomie będzie inna mitologia. Tutaj mamy mitologię słowiańską. Mamy tutaj historię młodej dziewczyny, która ma na imię Maja i ona bardzo lubi las. Zawsze była dziwna, trochę inna, ale marzyła też o takiej przygodzie, o czymś innym. I na samym początku książki dowiadujemy się, że coś złego stało się z jej mamą. Nie do końca wiemy co, wiemy tylko, że no, podupadła bardzo mocno na zdrowiu. I Maja no, nie do końca sobie z tym radzi, też dlatego, że ojca nigdy wcześniej nie było za bardzo w domu, więc ten tata to tak Nie uczestniczył w 100% w wychowaniu córki. Co więcej, nagle pojawia się dziadek, który na wiele miesięcy potrafi zniknąć i nikogo to nie dziwi, bo on po prostu takim jest lekkoduchem. To jest taka książka, która myślę, że spodoba się czytelnikom na spokojnie, nawet 7+, jeżeli będzie czytana z rodzicami. Ma elementy mitologii słowiańskiej, one są w bardzo przystępny sposób przekazane. Nie ma tutaj straszności, w sensie to nie jest tak, że coś by miało dziecko przestraszyć. I jedyna rzecz, do której ja się jestem w stanie przyczepić i o której też mówiłam Marcinowi, to są nie do końca naturalne dialogi, w sensie one są za bardzo, za bardzo. I może tyle. One po prostu dla mnie nie były zbyt... Nie byłam w stanie uwierzyć, że ktoś by w ten sposób ze sobą rozmawiał. Więc to jest taka jedyna rzecz, którą gdzieś dostrzegam, która jest niedociągnięta, ale to już myślę, że jest do naprawy. Więc jeżeli poszukujecie prezentu dla czytelnika 7+, który czytał Baśniobór i mu się podobał, to myślę, że też można z tym spróbować. Kolejna książka to jest coś, na co zapatrywałam się od bardzo, bardzo dawna. Jeżeli pamiętacie TBR do końca roku, to tam mówiłam, że albo to będzie Mag Bitewny, albo to będzie Alchemist, albo to będzie Demon Copperhead. I ja jestem w trakcie Demona Copperheada, który... Och, Jezus. Jeżeli ktokolwiek mi powiedział, że mi się ta książka nie spodoba, czy wy mnie w ogóle znacie? Ta książka, ja to wczoraj Adamowi powiedziałam, mówię o Demonie teraz, nie o Magu Bitewnym. Demon to jest książka, która jest, można by powiedzieć, że jest absolutnie nudna i o niczym, a jednocześnie jest tak napisana, że ja bym jej mogła milionami godzin słuchać. I fakt, że mi zostało tylko 9 godzin audiobooka i ja nie wiem, jakim cudem ja przesłuchałam poprzednie 16, bo ja naprawdę, to było od przypadku do przypadku. Wow! Naprawdę ja nie wiem, jak się pisze tak dobre książki. Jest to dla mnie niewiadoma, jak można napisać tak dobrze coś, co na pierwszy rzut oka jest absolutnie nudną historią. Taka jest moja opinia na razie co do Demona. Ja się domyślam, jaki tam będzie wątek, w związku z tym, że jedna rzecz była przebąknięta i moja głowa już, głowa farmaceuty już zadziałała, ale zobaczymy, jak to koniec końców wyjdzie. No i ten Mag Bitewny, którego bardzo chciałam przeczytać, on był w ogóle przeze mnie zaczęty w sierpniu albo we wrześniu, w momencie, w którym czytałam, a właściwie słuchałam Epok. Tylko że jak włączyłam Maga Bitewnego, to dotarło do mnie, że audiobooka czyta Albert Osik, którego słuchałam, gdy miałam do czynienia z epokami. I stwierdziłam, że to jest bardzo zły pomysł, żeby <laughs> słuchać tego samego lektora, czytającego dwie serie fantastyczne, bo mi się one najzwyczajniej w świecie pomylą. O ile światy by się może mi nie do końca pomyliły, bo są jednak dosyć różne, tak ten głos lektora mnie tutaj zatrzymał. Ja wtedy odpoczęłam od Alberta, którego zresztą bardzo lubię jako lektora, i postanowiłam sięgnąć po inne książki, ale nadszedł ten moment. Ta wiekopomna chwila, gdy sięgnęłam po tę cegłę, która zresztą w poprzednim wydaniu była dzielona. To wydanie ma też z tego, co, znaczy tak mi się wydaje, patrząc na inne książki, ma chyba trochę mniejszą czcionkę, tak żeby się dało to zmieścić w wydaniu jednotomowym i jakkolwiek móc operować tą cegłą. To jest taka książka, która ja nie do końca wiem, nie poszukałam też na ten temat informacji, bo wiem, że jeżeli będzie kolejny tom, to ja nie będę czytała. Wiem, że ma coś być, tylko nie wiem, wydaje mi się, że to jest coś, co chyba będzie prequelem, Ale tutaj no, nie daję sobie absolutnie ręki uciąć. To może być tak, że to jest historia jednotomowa, bo to jest historia, która została napisana w 2017 roku i więcej już nie mamy od 8 lat, a jednak to jest długi czas jak na rynek wydawniczy, więc nie wiem. Ale jeżeli to była powieść jednotomowa, to ja nie jestem przekonana. Dla mnie w ogóle bardzo dziwny był początek i ja chyba o tym gdzieś mówiłam w którymś vlogu, że, przepraszam, nie chciałam Pani obudzić, to tylko mój łokieć. Wspominałam o tym, że to, co mnie dziwi w tej książce, to jest fakt, że kiedy zaczyna się ją, to do 8 godziny audiobooka nie ma tego, co jest w opisie. Ja przez długi czas sobie myślałam, że może ja przesunęłam. Może to jest coś, co się dzieje później. Może to jest tak, że nie wiem, szczerze, ja naprawdę w którymś momencie myślałam, że ja zaczynam słuchać od księgi drugiej i dlatego ja jestem tak wrzucona w historię. Ten wstęp jest napisany w sposób, który nie byłby niczym dziwnym, gdyby to był prequel do jakiejś historii albo wstęp do czegoś, tylko napisany po wydaniu pierwszej części. I to jest tak, że wy macie bardzo mocny wyrywek tego, jak do tego doszło, do tego, co jest w opisie i później całą historię. I na koniec oczywiście gdzieś tam, no to jest w sumie... To jest zakończony temat, powiedziałabym. Oczywiście do tego można dołożyć historię, ale nie jest to konieczne, to znaczy nie dostajecie jakiegoś mega mocnego cliffhangera. Byłam na początku bardzo oczarowana tym wstępem. Uważam, że to jest coś mocno innowacyjnego w powieściach fantasy. Później jak był etap nauki, no to wiadomo, naprawdę nie wiem, w jaki sposób musiałoby coś być napisane, żebym ja nie pokochała motywu nauki, szkolenia w powieściach fantastycznych. No i później była cała reszta. I to jest tak, że ci bohaterowie są dobrze wykreowani, naprawdę nie mam tutaj za dużo do zarzucenia, a jednocześnie mnie absolutnie nie interesowali. Więc myślę, że to może być po prostu wina po mojej stronie. To może być fakt, że bardzo długo tej książki słuchałam, tylko że no, nie za bardzo miałam jak inaczej, po prostu jest bardzo długa ta książka, więc nie wiem, co musiałabym zrobić. Była to ciekawa przeprawa, długa, ale była to trzygwiazdkowa przeprawa. Jest mi z tego powodu przykro, bo jednak myślałam, że Mag Bitewny to będzie moja nowa ulubiona książka, no bo ma smoki, ma szkolenie, ma ten bardzo ciekawy wstęp, który wstępem nie jest. Jest czymś innym. Ale chociaż powiem szczerze, że rozwiązanie samej zagadki też było fajne. Więc obiektywnie mówiąc, naprawdę jest tutaj dużo dobrych rzeczy, ale subiektywnie coś nie zagrało między nami. I ostatnia książka to jest coś, co uważam, że zrobiłam bardzo źle. Dlatego, że wydawnictwo MAG wydało najpierw serię Sullivana, która nie mam pojęcia, jak się nazywa, <laughs> ale zaczyna się od Wieży Koronnej. I ja te 4 tomy przesłuchałam w 2023. W roku jak się broniłam, czyli w 2023. Było fajnie, dobrze się bawiłam, potem miałam dosyć mocne flashbacki, gdy słuchałam serii z Mgły Zrodzonego tej drugiej ery. Okej, spoko, bo potem sięgnęłam po epoki. I to było w tym roku. Jak wiecie, ja się epokami zachwycałam. Uważam, że epoki są świetnym, rozrywkowym fantasy. Naprawdę to jest szczyt rozrywkowego fantasy. Jest jeszcze naprawdę tak dobrze wykreowanym, w sensie on jest ze smakiem <laughs> wykreowany jest ten świat. Nie ma tego za dużo, nie ma tego za mało. No i sięgnęłam po Kroniki Riri, czyli serię, która chronologicznie rozgrywa się wiele, wiele lat po epokach, po ostatnich legendach, bo tak się nazywa ta seria. Legendy Pierwszego Świata, o tak się nazywa. Ale była napisana wcześniej. Nawet sobie zobaczę, w którym roku była napisana. I one w ogóle były też w 2008. One były też wydawane w języku polskim, tylko to nie było wydawane przez wydawnictwo MAG, tylko przez jakieś inne wydawnictwo, nie pamiętam jakie. No i w tym roku zostały wznowione przez Maga. Ja sobie kupiłam pierwszy tom, kupiłam drugi, kupiłam trzeci, kupiłam czwarty i to jest bardzo złe, że ja to robię w tak krótkim odstępie od epok, dlatego że to jest na dużo <laughs> niższym poziomie. I to też jest rozrywkowe, to na tym też się człowiek jest w stanie fantastycznie bawić. Tylko kiedy ja już wiem, jaki potencjał ma Sullivan, to nie do końca mnie po prostu on przekonuje w tych krótkich książeczkach, bo one są dosyć krótkie. Pierwszy, drugi tom to naprawdę... Co, kocurku? Także między nami nie zagrało z tej prostej przyczyny, że ja po prostu w złą stronę czytałam te książki. Ta książka powinna być jako pierwsza i wtedy myślę, że dużo bardziej by mi się podobała. Natomiast to jest to, że ja po prostu jestem w trakcie drugiego tomu, który bardzo mi się nie podoba i chyba teraz ta frustracja się ze mnie wylewa, bo ten pierwszy naprawdę był fajny. Mamy tutaj historię dwójki, no, takich złoli do wynajęcia, którzy za dobre pieniądze robią rzeczy, których się inni by nie podjęli, wykradają różne rzeczy, podkładają różne rzeczy, no, robią to, co robią źli ludzie trochę. Oczywiście za słone, grube pieniądze. I w pierwszej części <laughs> zaczyna się bardzo mocno akcją, w sensie wchodzicie w książkę i już macie akcję. Bardzo dobrze się tę historię śledzi, dlatego że to jest tak, że wy jesteście wrzuceni w fabułę, tylko to jest na tyle proste, że wy wszystko wiecie. Nie musicie wiedzieć, jak wygląda świat, kto z kim, co i jak. Wy wiecie, że macie dwójkę bohaterów i oni robią złe, złe, w cudzysłowie, rzeczy. I w tej pierwszej części mamy tutaj taką walkę trochę królowie, potomkowie, czy ktoś dostanie tron, czy nie dostanie tego tronu. I okej, to było bardzo przyjemne. Tylko ja właśnie teraz mam ten niesmak przy okazji drugiego tomu, którego jeszcze nie skończyłam, tam mi zostało z półtorej godziny, ale to myślę, że już po prostu w grudniowym wrap-upie. Więc tak się prezentują wszystkie lektury, które przeczytałam i przesłuchałam w listopadzie. Myślę, że był to dobry miesiąc. Teraz jak tak patrzę, to była tylko jedna dwugwiazdkowa pozycja, więc myślę, że no, było ok. Podzielcie się w komentarzu, jakie książki Wam udało się przeczytać w listopadzie. My sobie z Pestką bardzo chętnie poczytamy te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!